Cześć! W dzisiejszym odcinku Wam pokażę, jak zdobyć numer telefonu do alternatywki. Zapraszam. Wpisujecie sobie w YouTubie TTV alternatywka. Wchodzicie w taki film.
Cześć. Mam dla Was tutaj pana, który ma dość poważny problem. Cześć, Marcin.
Jak widać, mamy do czynienia z alternatywką. Co robimy? Wchodzimy na Facebook, wpisujemy sobie Julia Tosia O. A co to? To wcale nie ta alternatywka. O, a co to? Numer telefonu komórkowego. Wcale tam nie zadzwonię.